Jeżeli chodzi o miejsce w tabeli, to oczywiście nie jestem zadowolony. Moglibyśmy być na miejscu drugim lub trzecim w tym momencie. Wydaje mi się, że kilka jest czynników, które o tym zdecydowały. Główna sprawa no to problem nasz obronny. Nawet porównując do poprzedniego sezonu, w tym momencie rozgrywek mieliśmy straconych sześć bramek, teraz mamy ich straconych osiemnaście, czyli to, nad czym musimy pracować, to przede wszystkim jakość w obronie, to znaczy gra w taki sposób, aby strzelając bramki dwie lub trzy w meczu, po prostu tych meczów nie przegrywać i punktów nie tracić. Jest kilka takich newralgicz-, newralgicznych pozycji na boisku, które wydaje mi się, że muszą być dopełnione zawodnikami, którzy wzmocnią rywalizację. Szczególnie chodzi mi tutaj o bocznych obrońców, chodzi mi o pozycję bramkarza. No jeżeli miałbym spojrzeć na to w sposób moich celów treningowych, no to wydaje mi się, że osiągnęliśmy bardzo dużo. Jest zespół, który gra na określonym poziomie, kilku zawodników wiodących, którzy potrafią prowadzić grę. Gramy na dużym utrzymaniu piłki, gramy piłkę, wydaje mi się, dosyć ciekawą i techniczną. Natomiast no, sama jakość w niektórych, na niektórych pozycjach troszkę pozostawia do życzenia i wydaje mi się, że nad, nad tym będziemy głównie pracować, to znaczy poprawimy grę obronną w przyszłej rundzie. Jeżeli chodzi o zawodników, którzy dołączą do naszego zespołu, mam nadzieję, że to będzie dwóch zawodników z Gogolina, bramkarz, środkowy pomocnik. Jesteśmy po rozmowach z tymi zawodnikami i z ich rodzicami. Myślę, że jest to, jest to duża szansa na wzmocnienie bardzo ciekawymi chłopakami. Część z zawodników na pewno rozpocznie przygotowania do sezonu wiosennego z kadrą pierwszego zespołu. Nie chciałbym jeszcze mówić, którzy to zawodnicy będą, bo to jest również decyzja sztabu szkoleniowego pierwszej drużyny. Natomiast myślę, że to jest dla nich wartościowe przeżycie i na pewno większe doświadczenie z zawodnikami, którzy uprawiają profesjonalną, profesjonalną piłkę i, i, i oni między innymi na boisku potrafią czegoś nauczyć. Zajęcia treningowe prowadzimy do piętnastego grudnia. Będą to zajęcia na hali sportowej, zajęcia na Orliku. Raz w tygodniu chciałbym się spotykać z zawodnikami na sali gimnastycznej, gdzie będziemy grać troszeczkę w koszykówkę, w siatkówkę, czyli inny rodzaj sportu, żeby troszkę tej, nie tylko przy piłce i troszkę inaczej się rozwinąć. I oczywiście koordynacja. Mam nadzieję, że uda nam się sprawa z, z basenem również raz w tygodniu, czyli więcej odnowy. Chcielibyśmy wypoczęci i zdrowi, przede wszystkim zdrowi, przystąpić do rozgrywek i do przygotowań do sezonu w styczniu.